Cześć, właśnie mam kolejną awarię Tesli. Jeszcze nie wiem, co się dzieje, ale myślę, że to będzie kolejny hit. Tesla Model S 90D. Wyskoczył błąd podczas podłączania do wallboxa. Wcześniej dzisiaj ładowałem na Superchargerze. Wyskoczył błąd, w tym momencie wszystko zgasło, wyświeciły się komunikaty, teraz te, które widzicie, zdążyłem zrobić zdjęcie. Teraz dzwonię na support Tesli, żeby zapytać się o lawetę. Na szczęście mam blisko do serwisu, bo jestem w Warszawie, więc mam 8 km. Ale jeszcze chcę zrobić twardy reset na własną rękę. Myślałem, że odebrali. Twardy reset polega na odłączeniu akumulatora i odłączeniu bezpiecznika od jakby akumulatora wysokonapięciowego na kilka minut czy pół godziny. I właśnie dzwonię do kolegi też, żeby się upewnić i przypomnieć, jak to zrobić prawidłowo. I być może wtedy system się obudzi. Na nieszczęście system cały się wyłączył, więc nie mogę włączyć trybu holowania, więc nawet jakbym chciał tutaj zamówić lawetę, to będzie problem, żeby ruszyć samochód i trzeba będzie na te specjalne rolki załadować, więc to jest dodatkowy problem. Ale miejmy nadzieję, że uda się twardym resetem to zrestartować i że nie będzie to nic poważnego, chociaż przypuszczenie jest takie, że być może to nawet główny pakiet akumulatora, główna bateria wysokonapięciowa, ale zobaczymy. Witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, kiedyś miałem identyczny problem w moim najpopularniejszym filmie o awarii Tesli. Stało się dosłownie to samo, co teraz. I wtedy to był silnik i silnik tylny był wymieniany na gwarancji. Teraz na pewno naprawa też odbędzie się na gwarancji, bo mamy tutaj 8 lat bez limitu kilometrów na silnik i akumulator, ale objawy były identyczne. W momencie wciśnięcia pedału hamulca samochód powinien się odpalić, a tutaj wszystkie systemy są wyłączone i tylko na chwilę zapalają się światełka na kierownicy. Zobaczcie, czy to widzicie? Chwilę po wciśnięciu pedału i tyle. O. I wtedy było tak samo, aż mi się wszystko przypomina. <laughs> Trauma. Nie no, żartuję, mam trochę, traktuję to z dystansem i jako kolejną przygodę, ale zobaczymy, co to jest. Jeszcze czekam na potwierdzenie kolegi, jeszcze jak zrobić ten twardy reset, czy dobrze to robię, żeby nic tutaj nie zepsuć. A na infolinie Tesli nie mogę się już dodzwonić od pół godziny. Nikt nie odbiera. A ostatnio odbierali, bo dzwoniłem w jakiejś innej sprawie, a teraz nie odbierają, także jak trzeba, to nie odbierają. Tutaj zobaczcie, jest akumulator 12V, zdjąłem te wszystkie te plastiki. Akumulator 12V należy odłączyć, następnie trzeba odłączyć ten taki bezpiecznik w tym miejscu po odłączeniu akumulatora. Wtedy jakby się restartuje cały samochód, to jest taki twardy reset i to czasami pomaga, aczkolwiek nie sądzę, ale to powinno pomóc w tym, że system się na chwilę załączy, odpali się ekran, będę mógł włączyć tryb holowania i wtedy wyłączyć z powrotem samochód i załadować bez problemu na lawetę.
Ładowanie wyłączone przy ręcznym
Zaświeć latarką.
To
Daniel podłącza samochód. Zaraz powinien się uruchomić, żebyśmy mogli włączyć tryb holowania. Ale są emocje, ciekawe, czy to się uda. No na razie się nic nie dzieje.
Hamulec?
Nie. O! Jest! Jest! Zaskoczył, hamulec się wcisnął.
No tak, no ale ekran.
Wcześniej się nie włączył. Nie.
No tak, bo...
Nie wcisnął. Jest.
Dobra, to za chwilę się główne włączy i szybko tow mode.
O Boże. O Boże, o Boże, o Boże.
Tow mode. Ja cały czas mówię po angielsku, jestem tak przyzwyczajony do angielskich nazw tych funkcji, że ostatnio komuś też tłumaczyłem coś. Sentry mode chyba... O, jest, czekaj. Okej, czyli widzimy już, że komunikat jest. Naciśnij pedał hamulca przez 30 sekund, aby jechać, ale jest cały czas skontaktuj się z serwisem, więc raczej samochodu nie odpalimy. Jazda niemożliwa. Zamknij klapkę ładowania. No ale chociaż system powinien się za chwilę włączyć, ekran główny i powinniśmy móc włączyć tryb holowania. I potem znowu się samochód pewnie wyłączy. Najważniejszą rzeczą jest to, żeby nie popełnić błędu jak ostatnio, gdzie zostawiliśmy samochód na noc i akumulator 12-woltowy się wyczerpał i po przyjściu do samochodu nie mogliśmy otworzyć maski z przodu.
Jest.
I musiał przyjechać nasz kolega i od spodu dobierać się do tego, żeby awaryjnie otworzyć maskę. I teraz tego błędu nie popełnimy, dlatego chcę włączyć od razu tryb holowania, podłożyć coś pod koła i po prostu zostawić nawet auto do jutra, czy dzisiaj w nocy, może laweta przyjedzie i to jest ważne.
Czujecie te emocje? No, dajesz maleńka. O kurde.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. To jest właśnie ten stary system. Nawet się nie zdąży włączyć, a samochód już się wyłącza.
O, i lipa.
Włączył się.
Nie udało się.
There is some information that it could be BMS system and I can't do anything now. I'm in Warsaw in Poland.
Mm-hmm. Okay, Daniel, I'm checking the car right now. Just to be sure, it's the white Model S.
Yeah, exactly. Yeah, correct.
Okay, the car has been shut down for 1 minute now. Let me see.
Yeah, so can I have some support or something? Because I have warranty still, or what can I do?
So just let me just check something in your car. So Right now, your car has more than 200,000 kilometers.
Yeah.
So the warranty is no longer for the vehicle. You have a battery warranty and a drive unit warranty.
Yeah. No, I'm actually in Warsaw, so I have 8 kilometers to Tesla service. Trzecia próba. Próbujemy uruchomić znowu ten ekran, włączyć tryb holowania, ale i tak zamówiliśmy już lawetę, która przyjedzie z takimi wózkami specjalnymi, żeby podnieść samochód i móc przepchać go na lawetę. No, ten ekran nawet nie zdąży się wzbudzić, a za chwilę się wyłączy już samochód. No, już się włącza. Fajnie, że się z tego śmiejemy, nie? <laughs>
Co, mamy płakać?
Nie, wiesz, fajne, fajne zadanie, znaczy fajne zajęcie na wieczór.
Wczoraj byliśmy w Koneserze do 23, dzisiaj chyba też to nas czeka.
Potrzebuję dosłownie dwa kliknięcia, wiem, gdzie to jest.
No, maleńka.
Trzy kliknięcia. Żeby to tylko wytrzymało. Trzy kliknięcia.
Mamunia cię wspiera. Mamunia cię wspiera, dasz radę. Kto jak nie ty.
No nie. No i widzicie, i tak to się właśnie dzieje.
No! No i co? Mówię do ciebie, nie słuchasz.
To się wyłącza, za chwilę zgasną.
No tak to jest z dziećmi, widzicie, nie zawsze. <laughs> Nagrywa. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli.
Tu mamy jeszcze... <laughs> No i to by było tyle. Dzięki za oglądanie.
Pan, jak to wygląda tam sytuacja na miejscu? Tam są zablokowane cztery koła, tak?
Tak, zablokowane są cztery koła i pytanie, czy mają panowie takie te wózki, żeby podłożyć pod koła i podnieść samochód i móc przepchać go. Bo problem jest w tym, że samochód stoi w parkingu podziemnym. W momencie, gdy oczekujemy na lawetę, warto już się przygotować. Dlatego wyjąłem hak, on jest tak duży, tak długi w Tesli, zobaczcie. O, dzwoni laweta. Zobaczcie, tutaj wyjąłem teraz taki plasticzek i w tym miejscu teraz kręcę hak. Pamiętajmy, że wkręca się w lewo, a nie w prawo, na odwrót. Znowu jakby ten hak jest za krótki i lekko dotyka zderzaka. I tak przygotowane auto jest gotowe do zapakowania na lawetę i do wywiezienia do serwisu.
Jakbyś tutorial nagrywał.
Przed chwilą zadzwonił do mnie pan z lawety i powiedział, że zapytał o dostępność samochodu, jak tutaj wjechać, jaka jest wysokość. I powiedział mi niestety, że ten samochód jest nie do wyciągnięcia, po tym jak opisałem mu to miejsce i to, że samochód stoi jakby pod kątem 90 stopni w stosunku do miejsca, w którym on będzie stał, ale że przyjadą z kolegą i zobaczą, co da się zrobić. Więc może być mały problem z tym, żeby wyciągnąć stąd samochód, no ale zobaczymy, co uda się zrobić. I powiedział mi, że dostaniemy Kia Sportage na 7 dni. Manual.
Pchamy samochód.
To nie jest czasami tak, że
Jezu, uruchomił się niemożliwe, przepchaliśmy go stąd. Tutaj.
To jest dziwne teraz.
No może teraz już będzie działało w sumie. Coś jakby tak zaskoczyło, nie? Super.
Ale jaja.
Zegarek znowu to się stanie. Wszystko akumulator został wzmocniony.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it.
Właśnie odbieram Teslę. Po 2 dniach zaledwie. Za chwilę wam powiem, co się wydarzyło. Słuchajcie, przyjechałem tutaj ponownie do konesera. Kilka dni temu odebrałem samochód z naprawy. Chciałem zakończyć ten film, ale wydarzyło się coś dziwnego. Właśnie podłączyłem samochód do tego samego wallboxa co wtedy i stało się coś dziwnego, aż naprawdę się przeraziłem, bo w momencie, gdy podłączyłem samochód do ładowania, port ładowania zaświecił się znowu na czerwono i wyskoczył błąd BMS, który teraz widzicie na zdjęciu. Na szczęście nic się nie zepsuło, tak że znowu samochód się unieruchomił. Aczkolwiek przy ponownym podłączeniu, gdy najpierw włączyłem przewód do wallboxa, a następnie go próbowałem podłączyć do portu ładowania, coś zaiskrzyło. Dosłownie słyszałem, jakby prąd przechodził. Natychmiast wyjąłem kabel i tego już nie powtarzałem. Wtedy też wyskoczył błąd BMS. To chyba z 5 łącznie tych błędów wyskoczyło. Następnie podłączyłem do drugiego wallboxa i wszystko zaczęło działać normalnie. I ładuje się teraz z mocą 11 kW, czyli z mocą maksymalną, a gdy podłączyłem tutaj, ładował się przez chwilę z mocą 7 kW i tyle. Więc podejrzewam, że błąd jest po stronie tego wallboxa firmy Ravicom. Właśnie dzwoniłem do tej firmy, poprosili, żebym napisał maila z opisem, co się stało, z załączonymi zdjęciami. Więc będę dochodził tego, bo jeżeli to jest faktycznie wina stacji ładowania, to niepotrzebnie wydałem ponad 3000 zł. Zobaczymy, co będzie dalej. Poinformuję Was, nie wiem, czy w tym filmie, ale no, mam nadzieję, że to nie jest wina samego samochodu z siebie, tylko faktycznie wina stacji ładowania, no bo to jest dziwne, że coś takiego się stało w samochodzie samo z siebie.
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through.